Witam bardzo serdecznie z tej strony Głód Kinga.
Witam, dzień dobry, Wiktoria Niemczyk.
Dziewczyny, gratuluję. Puchar Polski pozostał w rękach Beniaminka. Trudny dzisiejszy mecz był z, z drużyną z Łańcuta?
Myślę, że narzuciłyśmy swoje tempo i, i po prostu zaczęłyśmy, grałyśmy tak jak zawsze, więc, yy, więc jak gramy tak jak zawsze, to jest dobrze i wygrywamy, więc nie było źle.
Jasne, do końca tam obawiałyście się, bo to już tak pod koniec to wynik był raczej spokojny, nie?
Nie, po pierwszej połowie już myślę, że każdy miał, był dobrze nastawiony i już byłyśmy pewne raczej, że, że, już, że już ten puchar będzie znowu nasz.
Jasne, puchar duży, okazały, podoba się?
Oczywiście takie, takie puchary to są najlepsza nagroda dla nas i oznaka ciężkiej pracy, którą pokazujemy na każdym treningu i z każdym treningiem wyglądamy lepiej, więc takie puchary i wygrane cieszą nas bardzo.
No właśnie, to ten puchar chyba tak w nawet więcej niż stu procentach zasłużony, bo półfinale rozbiłyście Resovię, teraz y, Łańcut, czyli dwie takie najmocniejsze drużyny obok was y, na Podkarpaciu.
Zgadza się, w każdym z tych meczy nie było łatwo, ale starałyśmy się wyjść pewne siebie i pokazać, jak gramy na co dzień na treningach, jak ciężko trenujemy, co nam trener daje, jakie wskazówki i po prostu pokazać to w meczu i myślę, że w pełni zrealizowałyśmy to, co miałyśmy zrealizować i, i to nas bardzo cieszy.
Jasne, dziewczyny, powiedzcie jeszcze, jak długo jesteście już w Beniaminku?
Ja dopiero od grudnia ty, to, tamtego roku, więc dopiero zaczynam przygodę z Beniaminkiem.
Mhm. Podoba się?
Tak, bardzo jestem zadowolona z atmosfery, z wyników. Yy, tak, bardzo mi się podoba.
A ty?
Ja jestem w Beniaminku od dziecka, to już będzie z jedenaście lub dwanaście lat. Odkąd pamiętam, jak byłam takim dzieciątkiem, to chodziłam na Beniaminka, więc to jest mój pierwszy klub i, i no nie wiadomo, czy ostatni, aczkolwiek pierwszy klub od dziecka.
Jasne, to pewnie już parę ciekawych pucharów masz w kolekcji, opowiedz.
Zgadza się, na przykład z Tymbarku, e, albo z futsalu też, no wiele już jest pucharów, wiele, wiele.
Jasne. Przed wami teraz ta rywalizacja w rozgrywkach centralnych. Jakieś drużyny, z którymi chciałybyście się bardzo, bardzo zmierzyć?
Myślę, że na początku fajnie by było trafić na drużynę, yy, na, na jakąś drużynę taką, z którą możemy spokojnie rywalizować, z każdą możemy, ale, ale żeby, żeby można było narzucić swoje tempo i, i spokojnie po prostu pograć, a później fajnie by było, jak uda się awansować jakąś ekstraligową drużynę, żeby spróbować, bo w tamtym roku dziewczyny grały z ekstraligową drużyną, więc fajnie też, tak, z Łodzią, więc fajnie teraz znowu by było się zmierzyć.
Tak, grałyśmy z Łodzią.
No właśnie, ta przygoda pucharowa w tamtym roku znakomita. E, przypomnij, jak to wyglądało.
Przegrałyśmy bardzo dużo, aczkolwiek było to dla nas bardzo cenne doświadczenie grać z taką drużyną ekstraligową, doświadczoną. Po prostu myślę, że bardzo dużo wyniosłyśmy z tego meczu i ta porażka, przykułyśmy ją w, w dobrą lekcję po prostu. Wiadomo, że wynik bolał, aczkolwiek Cieszyłyśmy się z tego, że miałyśmy szansę zagrać z ekstraligową topową drużyną tak naprawdę, więc
Jasne, w tamtym roku chyba nie udało się awansować do drugiej ligi, dobrze pamiętam.
no.
No, w tym roku widzę, zaczęłyście znakomicie. Jest pozycja lidera. Będzie lepiej?
Miejmy nadzieję, że tak. Po ostatnim roku mamy dość spory niedosyt, więc chcemy awansować do drugiej ligi.
Za kilka dni znowu się zmierzycie z Łańcutem. Tu dziewczyny się odgrażają, że to będzie srogi rewanż. Jak myślicie, jaki będzie wynik meczu tego najbliższego?
Ym, Mamy oczywiście nadzieję, że będzie korzystny dla nas. Znowu spróbujemy narzucić swoje tempo i, i pokazać się z jak najlepszej strony. Y, Jeśli dobrze popracujemy jeszcze te kilka dni, to myślę, że wynik, wynik może nam na pewno sprzyjać.